Elo widzowie, dzisiaj sobie nagramy odcinek z Brawl Stars. Będzie taka seria, że muszę od początku robić Brawl Stars. Mam nowe konto. W sumie takie nie konto, tylko takie, no bez konta gram. Power Cubes muszę zbrać i chcę, ja może się widzimy już w lobby, jak skończę to. Ok? No to dobra. Dobra, już y, po tym, po treningowym tym meczu jakimś, teraz muszę się nazwać. Może jak się nazwę, to się widzimy. Dobra, ja już się nazwałem. Nazywam się Rybson kropka zero. Nie wiem dlaczego tak akurat, ale oj, dynamik. Cyk, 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 cyk i zabiłem. Mm, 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 dobra, tutaj kolcik. Cyk, cyk, oj, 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 oj. Kolcika muszę zabić. Cyk. Nie wiem dlaczego tak na niego zużyłem, ale... Ale tak się zużyłem po prostu. Tu i widzimy się, się w lobby. Dobra, wygrałem. Byłem tutaj jakieś um, badziewie. Mm, mm. Co? U. Odbiorę sobie tutaj te rzeczy. Teraz gram to jest solo. No i właśnie nie, Shelly muszę grać, no bo albo wiecie dlaczego. Chyba gracie Brawl Stars. Sa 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 sa. Bruce mnie zabił.
Szóste miejsce. Mogę ją ulepszyć sobie. Przyda mi się ulepszenie. Dwa pucharki mam na sześć. Dobra, teraz będę musiał wygrać. Jak będą jakieś ciekawsze rzeczy, czy to... to będę mówić. Dobra, rundkę wygrałem. Łem. Tutaj mam do odbioru to. Tu bo mogę odebrać stary dropa, rzadki. Po co mi są coś, jak ja przecież nie mam monet. Event. Mm. Dobra, ja chcę, chcę ją zabić. Cyk, cyk. Zniszczyłem. Cyk, cyk, cyk. Tutaj też też zbieram. Tutaj też zbiorę. Biorę. Um. Oj, nie gin. Ale dobra. Siedem tych. I mogę sobie to odblokować. No i fajnie. O, i jeszcze przybranie do tej, tej. Dobra, biorę se. Wyposażę teraz. Ulepszam se. Nie mam tych już. Wybierz sklep, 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 sklep. Coś za darmo. O, o, o. Jackpot. Mm, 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 tu, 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 tu. No i po co ja w katalog weszłem? Po co tu? Dobra. No nie mam jedenaście. Go, ale... Dobra, Nitą gram. Nitą gram, bo... Albo... Nie, w sumie Nita jest trochę słaba.
Kto lubi Nitę, ten napisze w komentarzu Nita. Oj, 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 oj. Dobra, jak wygram, wygram jakąś rundę, to będę tak, bo... Bo chyba nie chcecie patrzeć, jak ja, ja przegrywam, prawda? W duosy zagram i co? Dobra, już jestem w rundzie, tr- trochę um, ludzi pozabijałem. Takie starcie już jest. Zabiję, zabiję. O nie, muszę Bruce'a zabić. Gdzie jest botcik? Bocie, bocie, bocie. Jak znajdziemy, to ten. Dlaczego on za mną chodzi? O nie. Dobra, znaleźliśmy z tamtym botem. Tem, no i... I dobra. Tutaj mogę sobie tą zadymę. Nie wiem po co, ale se zagram zadymę. No i co? Dobra, i szczeliliśmy gol. Ja musiałem mieć chwilę awka. Nie, ja nie mogę. Przegramy. Ja nie... Zadyma to jest najgorszy tryb na świecie. Tutaj jest właśnie. Cyk. Już strzeliłem. Oj. Wszyscy się posypali. Naprawdę Bruce'a. Nity. No nie. Musimy strzelić. Musimy strzelić. Nie. Ale boty. Nie, nie, nie. Nie.
Dobra, widzimy się jak już ten, jak zdobędę tego El Primo. El Primo jak zdobędę, bo mi się już nie chce po prostu. Tutaj zginąłem. No i dobrze. Nie. Przegrałem. No i um, dobra. To widzimy się, jak już tego El Primo naprawdę trafię. Oso- osobę zabiłem i jest wielkie starcie. El Primo muszę, musimy zabić. Bić później bardziej. I wygrałem. Dobra, właśnie się odblokuję kredyty na El Primo. I odblokowałem. I teraz bierzemy na Jessie. Mm, dobra. Dobra, i zobaczę sobie, jak się gra takim świeżym El Primo. Ulepszę go sobie od razu na piąty level. I daję z graj. Kto chce, to może mnie dodawać jeszcze na tym koncie, bo na tym będę teraz nagrywał. Nie na, na Rybson Games, tylko Rybson kropka K zero. Oj, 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 oj. Ja i zabiłem. Tutaj cyk, nie będę skakał. Po prostu sobie podejdę i będę bić. Gdzie są coś, ja coś, ja coś. Cyk. Co mnie bijesz tu? Gdzie oni są? Jak znajdziemy, to... Dobra, znaleźliśmy, znaleźliśmy i ten El Primo zabił.
O. Fajnie. Dobra, jak, jak sobie trochę powygrywam i się widzi. Star Drop, bardzo rzadki i dobra. Tutaj jeszcze mam do odbioru dzienne misje. O, tutaj jeszcze sto tego kredytów. I będę mieć za niedługo Jessie. Dobra. Widzimy się. Wygrałem. Czy coś będę mieć do odbioru? Nie. Dobra. Ale później za chwilę będę mieć to. To jak będę mieć jakieś nagrody, to po prostu będę ten, będę pokazywał. Mam tutaj nagrody. Star Dropik. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Bardzo rzadki. A może coś będzie? pięćdziesiąt błyskotek i tysiąc. Dobra, mogło być lepiej, ale... Ale, ale może być. Mm, dobra. Co miałem zrobić? Dobra, e, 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 e. A. Mogę coś ulepszyć? El Primo se ulepszę. Gadżety odblokowano, dobra. Tylko nie stać mnie, abym se kupił gadżet. Kto, kto lubi bardziej ten? Kto lubi bar... Kto lubi em, em, te zadymiarze na blisko, a kto na daleko? Napiszcie w komentarzu. Ja jestem na blisko. Ja lubię na blisko zadymiarza. Zginął. Star drop, cyk, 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 bardzo rzadki. I chyba może jeszcze nie. Dobra. Dobra, no zbiory klejnotów. Ja w to nie gram, bo mi się nie chce i tego nie lubię. No, no to ja już po przerwie. Tutaj mam Star Dropa i czy mi może na mitycznego podskoczy? Nie. Rzadki, ale pięćdziesiąt tego. I tutaj te kredyty. Odblokowałem Jessie.
Jeszcze rzadki. O, Poco. I Poco też od razu odblokowałem. Brałem i może jeszcze... Nie. Na Jackie mi nie wystarczyło. Ale co, może ym, se jeszcze zagram. Ym. Jessie, zaraz będzie koniec odcinka. E, no. Mm. Idę na środek. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Oj, i zginąłem. Ale to trudno. Wielkie starcie. Może wygramy jakoś. Power Cube sobie już. Dobra, wygrałem. Jeszcze może jedna rundka Poco. Dobra. Oj, zginąłem. Ja Poco nie umiem grać. Za bardzo. Oj, po co ulta zużyłem? A może zabiję jakoś, może że zabiję i... Nie, nie zabiję. Oj, zginąłem. Mm, mm, mm. Dobra. Żyję, żyję. Żyję. Może jeszcze wygramy. Może jakoś wygramy. Może, może, może i wygraliśmy. No i co? Już koniec odcinka i co? Elo.